Witaj, ja się nazywam Pati Garg i w tym wideo chciałabym podzielić się z Tobą tym, w jaki sposób możesz radzić sobie ze swoim uczuciem przytłoczenia. Każdemu z nas zdarza się od czasu do czasu poczuć się przytłoczoną. Mamy wiele wymagań, oczekiwań, zewnętrznej presji, która sprawia, że tak dużo rzeczy do nas dociera, że czasami naprawdę po prostu nie ogarniamy tego wszystkiego. Ale to nie wszystko. Są te zewnętrzne rzeczy, które na nas wpływają, ale są też te wewnętrzne rzeczy, czyli nasz umysł, który ciągle czegoś od nas chce, który wywiera na nas presję, który ma mnóstwo oczekiwań wobec nas, który chce, żebyśmy były idealne, żebyśmy po prostu świetnie sobie ze wszystkim radziły. I kiedy mamy dużo energii w ciele, to jest bardzo łatwo zrobić. Wtedy po prostu jakby robimy tak, żeby sprostać tym wszystkim wymaganiom, dajemy z siebie wszystko. Ale są takie momenty, kiedy mamy mało energii w naszym ciele, kiedy czujemy się zmęczone, kiedy czujemy się słabe i właśnie wtedy pojawia się to uczucie przytłoczenia. I teraz jak możesz sobie radzić z tym uczuciem przytłoczenia w najlepszy, wspierający i kochający wobec siebie sposób? Najlepszą rzeczą, którą możesz dla siebie wtedy zrobić, to jest zatrzymać się i puścić wszystko. I to jest paradoksalnie najtrudniejsza rzecz, którą wtedy możemy jednocześnie zrobić. To jest zazwyczaj najbardziej trudne i wydaje się totalnie wbrew logice. No bo kiedy czujemy się przytłoczone, kiedy wydaje nam się, że nie radzimy sobie dobrze z życiem, z rzeczywistością, wtedy bardzo często mamy taki mechanizm, żeby wymagać od siebie jeszcze więcej. Może zauważyłaś to, że staramy się wtedy jeszcze szybciej, żeby działać jeszcze szybciej, żeby jeszcze bardziej spełniać oczekiwania, te swoje i te wyobrażone i te z zewnątrz. A wtedy najlepszą rzeczą właśnie, którą potrzebujemy zrobić dla siebie, to jest się zatrzymać w tym wszystkim, zatrzymać się w tym pędzie i pozwolić sobie po prostu odetchnąć. I ja wiem, że może ci się pojawi ten głos, który będzie mówił, no ale ja przecież wtedy nie mogę się zatrzymać, ja przecież muszę jeszcze to i muszę tamto. Chciałabym ci odzwierciedlić to w takim lustrze, że zobacz, gdybyś na przykład zachorowała i nie, nie miałabyś innego wyjścia, to jakoś te wszystkie rzeczy by się ułożyły, prawda? Nie byłoby wcale tak, że świat by się po prostu zawalił, bo ty dałaś sobie dwie godziny na oddech. <laughs> No pewnie, że nie. Zawsze, zawsze coś da się zrobić i zawsze możesz poprosić też o pomoc inne osoby, zawsze możesz sobie w jakiś sposób zorganizować swój odpoczynek, ale najważniejsza rzecz jest taka, żebyś czuła i wiedziała w środku w sobie, że ty sobie dajesz do tego prawo.
Że to, że jesteś na przykład, czujesz, um, czujesz się właśnie przytłoczona, że nie ma nic w tym złego, że to jest naturalny sygnał organizmu, że jest przebodźcowany i przeciążony. I że twoją najlepszą rzeczą, którą możesz dla siebie zrobić i sobie dać z czułością i z miłością, jest pozwolić sobie wtedy zatrzymać się, puścić wszystko i odetchnąć. Mam nadzieję, kochana, że to wideo będzie dla Ciebie inspirujące, aby następnym razem, kiedy poczujesz się przytłoczona, podejść do siebie z całkowitą miłością i akceptacją, czego z całego serca Ci życzę. Daj mi znać, jak to rezonuje z Tobą. Pa!